Dot, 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 dokończ zdanie, a dot to jest kropka, tak? Dlatego są trzy kropki. Gra od wydawnictwa Cartamundi, bardzo dziękujemy. Gra karciana, towarzyska, od 12 lat, 2 do 4 graczy. No i pokazujemy, jak to wygląda. Dwie talie kart. Z zielonych każdy dostaje 5 kart i tutaj są zarówno słowa, jak i obrazki. Jak się wylosuje generalnie? Mi się tutaj tak losowało, trzymamy je w zakryciu. Ja tutaj pokazałem, żebyśmy wiedzieli, jak sobie będziemy je wybierać. Jedna osoba jest sędzią, a sędzia będzie się zmieniał i tu są historyjki. Bierze kartę i na przykład czyta wybraną z dwóch historyjek. Tu są właśnie kropeczki, które będziemy uzupełniali. Gracze na szybko będą z swoich rąk wyciągali rewersem do przodu kartę. Sędzia będzie czytał dane teksty z wybranym uzupełnieniem i sam wybierał subiektywnie, które według niego jest najśmieszniejsze, najciekawsze, najbardziej kreatywne. No i na przykład mówi się, że 8 na 10 kotów woli jeść kropki niż karmę dla kotów. No i na przykład ktoś może dać, nie wiem, tego misia da, ktoś tam da gumowe piłeczki, a jeszcze ktoś niech da poduszkę i poduszkę. No i będziemy czytali, tak? Będziemy czytali. I sędzia czyta. Mówi się, że 8 na 10 kotów woli jeść gumowe piłeczki niż karmę dla kotów. Lub mówi się, że 8 na 10 kotów woli jeść poduszki niż karmę dla kotów. Lub mówi się, że 8 na 10 kotów woli jeść pluszowe misie niż karmę dla kotów. No i które jest najzabawniejsze? Powiedzmy, mi się wydaje jako sędziemu, że byłby te pluszowe misie, że kot zjada pluszowe misie i dana osoba zostawia sobie wtedy kartę jako kartę z zielonego misia przed sobą rozłożoną, tamte ma na ręce. Te odkładamy na spód stosu. No i kolejna runda, kolejne hasełko z kart. No i na przykład, kiedy Michael Jackson zgubił swoją błyszczącą rękawiczkę, zaczął nosić. No i wybieramy. Jeszcze taka ważna sprawa, że musimy się śpieszyć z wystawieniem kart, bo ostatnia karta nie bierze udziału, więc jak tutaj byłby ten miś, na przykład gumowe tam kulki i to trzecie co tam było, poduszka, no to ten, który ostatni by kartę wyciągnął, to nie bierze udziału. Wybiorą tylko udział w rywalizacji o śmieszne hasełko. Wszystkie poza ostatnią, tak? Że ostatni odpada. No i hasełek tutaj historyjek jest całe, całe mnóstwo. Trochę ich przeczytałem, otwierając produkt. Tego też jest całe mnóstwo.
O, i tekstowe, i generalnie ilustracyjne. No i uzupełniamy tak, żeby było śmiesznie, kreatywnie, wesoło teksty. Tutaj ocena jest subiektywna sędziego, więc trochę to może być no, takie niesprawiedliwe, no ale taki urok tej gry, że tutaj sędzia wybiera, a nie, że wszyscy jakoś tam większość decyduje, tylko pojedyncza osoba, ten sędzia, on decyduje, nie większość w grze, tak? No i karty obrazkowe, karty z tekstami, uzupełnienie tych kropek, dot, dot, dot. Historyjki są całkiem generalnie wesołe i trochę ich jest. Tego też trochę jest. Niektóre hasełka śmieszne, nie wiem, jakieś wymiociny, jakieś tancerkę brzucha, że woli zjeść tancerkę brzucha na przykład, może ten kot byłoby jeszcze, jeszcze lepsze niż pluszowego misia. No i tak generalnie chodzi ta gra. I to jest dot, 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 dokończ zdanie. Od Cartamundi z szufle, taki cykl gier malutkich, przenośnych. Dzięki.